Dzień dobry, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Pepe, a ja witam was w Counter Strike Nexon Zombie, czyli po mojemu Counter Strike Online na Steamie. Tak więc, dzień dobry. Mm, I się zastanawiacie pewnie, co ja tutaj kurczę robię. A wiecie co, dzisiaj wszedł event do tego C S O. Ja, ja w to C S O tak jak za bardzo nie gram, mam tutaj dwudziesty piąty poziom. Mam nawet jakieś tutaj barlogi, dziewiątki, barlogi jedenastki, miałem tego więcej, ale już mi się pokończyło, to było na tam miesiąc powiedzmy, czy tam na kr-, trochę krócej. Zostałem z dupą taką. Cały myk polega na tym, że nawet mi się skin skończył, a nie, jednak jest, dobra, spoko, tak więc mamy tego jebanego badasa. E, tak więc o, po co ja tu przyszedłem? Słuchajcie, ja tak, ja wiem, że ludzie na YouTube bardzo lubią jak... E, oni lubią się patrzeć, jak, e, ktoś coś otwiera. No to słuchajcie, e, dzisiaj taki luźny odcinek w ramach tego, że kilka osób, garstka tam dosłownie prosiło, żeby zrobić poradnik, jak tworzyć broń w Counter Strike Online, no to wam dzisiaj pokażę. Wytłumaczę te zasady i otworzymy sobie coś, powiedzmy. Może nie otworzymy, ale stworzymy. Tak więc słuchajcie, dzisiaj jest event. Nie wiem, ile on będzie trwał, nieważne, ale jest wyprzedaż, minus pięćdziesiąt procent wszystkiego, co nie? No to słuchajcie, sobie trochę zasilałem tutaj konto Steam i za siedemdziesiąt eurocentów mamy Blueprint S, zębatkę permanentną oraz dwadzieścia pięć tysięcy punktów z kawałkiem sześćset e, i możemy coś stworzyć. Słuchajcie, ja sobie tutaj zasiliłem dziesięć euro z kawałkiem, więc, e, kilka tych zębatek kupię, żeby wam pokazać, co z tego może nie dropnąć. E, I tyle, no. Tak poza tym też wykorzystuję, wykorzystuję fakt, że one są tanie, bo wcześniej były po dwa euro pięćdziesiąt, tak więc różnica jest ogromna. Tak więc kupię je, kupię kilka sztuki, zobaczymy, co się stanie. E, jakie by tu kupić, załóżmy. Mm, kupimy Barloga. Tutaj jak najedziemy na te zębatki, to mamy wyświetlone, jakie bronie możemy z tego zrobić, prawda? No to mamy Janusa jeden, Barloga jedenaście i jakieś tam inne bronie, które mniej lub bardziej mogą nam się przydać. I każda zębatka, każdy raczej ten pakiet w sklepiku ma inne bronie, ale to nie tyczy się także pakietów w sklepiku, ponieważ gdy mamy taką zwyczajny blueprint, na przykład taki C lub D, to również możemy wykraftować z niego identyczne bronie, jakie są w sklepiku. To nie ma znaczenia. Na przykład tutaj mamy, patrzcie, mamy tutaj, blue, mamy tutaj blueprint cztery z cyferką cztery i jest C. C oznacza mniejszy stopień na pomyślne skraftowanie broni, czyli jeśli mamy E, czyli tą najgorszą, to mamy najmniejszy procent szans, że wyjdzie nam z tego broń. Jeśli mamy S, to jest sto procent szans. Jeśli mamy A, to jest tak powiedzmy około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. S bardzo często wchodzi, ale zdarza się, że nie wejdzie. B to już jest dobra, powiedzmy gdzieś tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent na to, że wejdzie broń, ale już jest, wiecie, im, y, bliżej E, tym większa szansa na niepowodzenie, tak więc to oznacza, a cyferki oznaczają po prostu skład broni, jakie mają w środku te blueprinty, ym, i co możemy z tego stworzyć, tak więc, yy, tak to by wyglądało. Słuchajcie, z racji tego, że ja tutaj mam jakieś śmieci, to może najpierw je skraftujmy do końca i zobaczymy, co się stanie. Najpierw połączymy sobie tak, żeby, jeśli załóżmy mam, macie bardzo dużo słabych blueprintów po D, po E, prawda? Nie wiecie, co z nimi zrobić, nie kraftujcie ich. Przerabiajcie je na lepsze. Jak to zrobić? Słuchajcie, e, wch-, wchodzicie w crafting, następnie wchodzicie w syntezę, po polsku to będzie chyba synteza, po, no, po angielsku jest synthesis, czyli też synteza, jeden chuj. E, no i macie załóżmy te kilka blueprintów jakiejś, jakiejś, jakiejś klasy, prawda? Tak więc tutaj cyferka akurat nie ma znaczenia, tak więc słuchajcie, e, dajemy sobie raz, dwa, trzy. Najważniejsze, żeby były trzy tego samego, e, typu, czyli C na przykład, lub A, lub B, lub D, lub E, nieważne. Nie łączcie ich tak, nie dajcie tutaj na przykład na górę, nie dajcie na przykład C, na dole nie dajcie D, a po boku jeszcze nie dajcie E. Najlepiej jakby wszystkie były jednego rodzaju, wtedy macie pewność, że, znaczy macie jakąś tam pewność, że wskoczy wam na wyższy poziom, czyli w tym wypadku będzie to, e, poziom B. Zobaczymy, czy się uda. Można oczywiście też dać dwie, ale s-, jak są trzy, to jest większa szansa, tak więc... O, proszę, udało mi się, mamy, e, blueprinta B, skraftowaliśmy, tak więc jest powodzenie. E, mógłbym teraz stworzyć tutaj, patrzcie, dam sobie dwa B i mógłbym mieć jakąś szansę na kolejny blueprint A i on by był lepszy, ale gdy, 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 gdy dam tylko dwa blueprinty B, obojętnie jakie, czy B, czy C, czy E, to jest mniejsza szansa, dlatego też wolę sobie poczekać, wolę pofarmić troszeczkę, yy, i będę craftował dalej, gdy będę miał, yy, więcej blueprintów, yy, z których mogę coś skraftować. Aktualnie mam tutaj dwa blueprinty S, czyli te najlepsze, z których jest sto procent szans na skraftowanie czegoś. Yy, I spróbujemy je wykorzystać, o ile będę miał permanentne zębatki. Zobaczymy, czy mi się uda je skraftować, bo nie chcę tracić tych blueprintów na zębatki, które mają tam powiedzmy po siedemdziesiąt, po dziewięćdziesiąt dni, bo no jak już się bawić, to się bawić na całego i a nuż i widelec wyjdzie nam jakaś broń na zawsze. Jest na to pewnie minimalna z minimalnych szans, ale jednak jakaś jest i zawsze można spróbować, prawda? No i żałuję, że do tego nagrania nie zainwestowałem w picie. Już czuję tego, już moje gardło to czuję. No dobra.
Aktualnie w syntezie łączę zębatki. Te e, zębatki również tego samego rodzaju. Nie łączę na przykład trzydziestodniówek z dwudniówkami, bo wtedy gówno wyjdzie. Tylko łączę trzy zębatki tego samego rodzaju, czyli na przykład jednodniowe, ośmiodniowe i tak dalej. Aktu- aktualnie mam e, dziewięć zębatek dwu-, trzydniowych, więc je połączymy. Mam trzy próby, znaczy nie trzy próby, ale a powiedzmy trzy próby. Tutaj nam jakaś wyszła na osiem dziesięć dni. Kolejna taka sama, bardzo fajnie. Zobaczymy, czy mi się uda zrobić. I to samo wyszło, tak więc jeszcze to połączymy. I wydaje mi się, że niestety nie osiągniemy permanentnej zębatki. Mm-mm. No trudno, no trudno. Nie będę tego wykorzystywał. Po prostu kupię w sklepie to, co miałem kupić. Czyli to i zaprezentuję wam na tym. Ile kosztuje w ogóle dziesięć? Wow, to jest w ogóle... Czekajcie, sprawdzę na kalkulatorze, czy to się opłaca. Bo jeśli dziesięć kosztuje więcej niż tak bym osobno kupił, to z chęcią kupię ten pakiet dziesiątki. Wtedy wyjdzie lepiej, prawda? Po co się pierdolić i drożej płacić, jak można e, sposobem to zrobić. No dobra, ile to kosztuje? Poczekajcie, muszę wrócić na moim profesjonalnym kalkulatorze z telefonu. I to będzie razy dziesięć, tak? Wow, słuchajcie, to wychodzi drożej. To wychodzi zdecydowanie drożej, bo to wychodzi prawie siedem euro, więc ja sobie kupię ten pakiecik. Yy, I zobaczymy, czy uda mi się jakiegoś nowego Barloga jedenaście na, na dłużej przedłużyć. Bo już mam takiego, ale chcę, chcę mieć go troszeczkę na dłużej, więc kupmy takich dziesięć. Autoryzuj. I mamy. Teraz przejdźmy do craftingu po raz kolejny i przejdźmy do zakładki drugiej, czyli crafting, czyli tworzenie. Mamy dziesięć blueprintów S, mamy dziesięć zębatek permanentnych oraz mamy trzysta tysięcy punktów na wykorzystanie tego, tak więc zaczynajmy. Po pierwsze dajemy jedną zębatkę, po drugie dajemy naszego blueprinta S, który daje nam sto procent szans, że skraftujemy broń. Nieważne, czy skraftujemy jakąś najgorszą z tego blueprintu, czy skraftujemy najlepszą, mamy sto procent szans na jakąś broń z tych tutaj wymienionych, tak więc zobaczmy, co się wydarzy. Próba pierwsza. Mamy M osiemdziesiąt dwa. No, ta broń jest taka, no, nieprzydatna, ale dosyć ładnie wygląda, można się nią tak troszeczkę polansować na jakichś takich klasycznych trybach gry, original czy coś. Dostaliśmy ją na sto dziesięć dni, to bardzo dobrze, bo pokażę wam, co można z taką bronią zrobić. Anaconda na sto trzynaście dni. Bardzo nie podoba mi się to, bo jest bezużyteczna dla mnie, ale powtarzam, pokażę wam, co można zrobić z takimi brońmi, które nam się nie podobają, nie lubimy ich, a dostaliśmy je na bardzo dużo dni, czyli na przykład trzydzieści plus. Zaraz zobaczycie, co z takich y, broni beznadziejnych można wyciągnąć. Zaraz wam pokażę, ale najpierw skończmy craftować. Po raz kolejny M osiemdziesiąt dwa, niestety.
Kraftujemy dalej. Nowe przedmioty w ekwipunku, o proszę. Znowu anakonda. I jeszcze raz. Q B B dziewięćdziesiąt pięć, kolejny syf. Znaczy syf. Jak ktoś nie ma kasy, no to pewnie będzie zadowolony, bo coś tam to strzela. Ale jednak ja nie jestem zadowolony. Mamy M siedemdziesiąt dziewięć, takie na zombie scenario nawet, nawet, ale na niektóre chaptery. Może być, dupy nie urywa, ale też nie jest zajebiste, więc słabe. H K czterysta sześćdziesiąt, czterysta szesnaście, dosyć dobra broń na, na klasyczne tryby gry, takie jak Original, tam Bomb Defuse, wiecie o co chodzi. Lubię ją. A teraz sobie innego blueprinta zrobi, yy, skraftujemy, zobaczymy. King Cobra na sto dwa dni, dosyć rzadka broń w tych oryginalnych C S O z Azji. Tutaj dosyć trochę częstsza do spotkania, no ale nic nie szkodzi, może teraz tego blueprinta zrobimy. Zobaczymy, co nam pyknie. T A R dwadzieścia jeden, czyli syf, przynajmniej dla mnie. No i ostatnia zębatka. Zobaczymy, czy coś wejdzie. Niestety nie. Scar na dziewięćdziesiąt siedem dni, czyli daliśmy pięć euro i mamy kompletne gówno. Ale słuchajcie, pokażę wam, co można z tych broni, które uzyskaliśmy, wytworzyć jeszcze. Czy te bronie mogą dać nam coś w zamian za to, że wydaliśmy pięć euro? Mogą. Jak to zrobić? Wchodzimy w crafting i wchodzimy do ostatniej zakładki Disassemble, czyli jakby to na polski przetłumaczyć. Rozbiórka broni, coś takiego, że po prostu bronie będą demontowane, a z broni otrzymamy kolejne części, kolejne receptury, kolejne zębatki, z których będziemy mogli coś stworzyć. Tak więc patrzcie, co się teraz stanie, bo to będzie totalna magia. Dajemy tutaj te nasze wszystkie bronie, które zdobyliśmy. Dajemy głównie bronie, które będą nam niepotrzebne, które uważamy, że, że nie będziemy używać i nam się nie podobają. Tak więc ja dam to, dam to, Tomahawka też dam. O nie, nie, tego nie chciałem dać, to mi się może kiedyś przyda. Eee, czekajcie, czy ja dałem naprawdę wszystkie bronie? Jakoś tak szybko poszło. To jest, to jest, to również. Barlog jedenaście niestety nie dam. Tara, Tara nie dałem. Tak czy nie? Czekaj, chyba dałem. Tego dałem. Dobra, chyba wszystko jest. Albo jestem ślepy, albo jest wszystko. Nie, jeszcze tego Tomahawka. Dobra, czyli wszystko się zgadza. Słuchajcie, mamy dziewięć broni, na, które są na bardzo, bardzo długo. Ponad sto dni, tak więc zobaczcie, co się teraz stanie. Patrzcie, jaki bajer teraz dostaliśmy, słuchajcie. Patrzcie, ile jest, ile jest zębatek, ile jest e, blueprintów. I my z tego naprawdę teraz robimy na niesamowitą magię, tak więc ło, to będzie się działo. I jeszcze dostaliśmy te bronie z powrotem, niektóre. Więc możemy je z powrotem zdisablować i z powrotem dostać jakąś partię zębatek yy, oraz Oraz blueprintów, z których będziemy craftować, tak więc takie małe perpetuum mobile, ale one się niedługo skończą. Jak sami widzicie, teraz loot, lot był zdecydowanie gorszy, no ale nic nie szkodzi. Jeszcze to oddamy, jakieś gówno, nieważne. Idziemy z powrotem do naszego syntezatora i teraz będziemy to syntezować. Słuchajcie, mamy tutaj sporo tego, dużo nam to czasu zajmie, ale bardzo chętnie wam to przedstawię, bo wiem, że niektórzy nie potrafią. No to słuchajcie, mamy tutaj trzy najlepsze, prawie najlepsze zębatki, bo aż na dziewięćdziesiąt dni maksymalnie i złączymy je. Gdy połączę te trzy zębatki, mam szansę na zdobycie permanentnej. Proszę bardzo, udało się za pierwszym razem, zobaczymy, czy się uda za drugim. Udało się i może jeszcze za trzecim, byłbym bardzo wdzięczny. Udało się, tak więc jestem zadowolony. Pewnie mogę jeszcze więcej tych zębatek stworzyć, ale na razie trzy mi wystarczą. Jeśli będzie trzeba, to skraftujemy zaraz więcej. Mamy też bardzo dużo blueprintów, tak więc skraftujemy sobie dodatkowy blueprint S, bo mamy już dwa i jak pamiętamy, mamy trzy zębatki S. Aha, mamy, tak więc dobra. To czy, no, nie S, tylko permanentne. Dobra, mamy trzy blueprinty S oraz trzy zębatki. Z powrotem kraftujemy, czyli patrzcie, wydaliśmy pięć euro na dziesięć zębatek, prawda? I z broni, które, które nam wypadły, te takie bardzo, bardzo słabe, mieliśmy ich bardzo dużo, zdołaliśmy jeszcze tutaj wycisnąć dwie zębatki S oraz jeden ten. Jak na razie jeden blueprint S, a jeszcze patrzcie, ile mamy tych wszystkich blueprintów tutaj i z nich prawdopodobnie jeszcze wyciśniemy co najmniej dwa albo nawet trzy lub cztery blueprinty S i kilka może jeszcze zębatek e, y, permanentnych, tak więc y, patrzcie, jak to zajebiście działa, prawda? Niby wydaliśmy tam na dziesięć zębatek, a tutaj taki interes, tak więc to się naprawdę opłaca, a szczególnie teraz, gdy jest y, taka duża promocja. No i koniec tego gadania, zobaczymy, czy coś nam tutaj wypadnie. Po raz kolejny syf, ale nie poddajemy się. Mamy, to robimy. Od tego tutaj jesteśmy. Znowu nic ciekawego, ale będą bronie do kolejnej disassembly. Kolejne disassemble dadzą nam... Uuu, no to teraz staliśmy w kropce, ponieważ teraz jest taki problem, że nie mamy punktów. Bez punktów niestety nic nie możemy skraftować. No i jesteśmy w kropce. Nie wiem, co mam teraz robić, ponieważ punktów od tak nie da się kupić. Chyba że... Poczekajcie, zrobimy taki bajer. Punkty możemy otrzymać za... Możemy dostać dwieście tysięcy punktów za to, że kupimy ten skin. Ja już ten skin mam, ale no nie mam punktów, więc kupimy ten skin.
On kosztuje sześćdziesiąt dziewięć centów, czyli tyle co nic. I mamy teraz dwieście tysięcy punktów, które możemy wydać na dalsze craftowanie, tak więc... Yy, ciach, lecimy dalej. Bawimy się. Jak się bawić, to się bawić. Drzwi, drzwi wypierdolić, drzwi wypierdolić. No, A W, A W pięćdziesiąt. Niezbyt ciekawa broń, ale craftujemy dalej, jeśli chodzi o zębatki, bo ich nie mamy, tak więc musimy nowe stworzyć. Z zębatek na trzydzieści dni stworzymy zębatki, które mają czas trwania dziewięćdziesiąt dni. No i z tych dziewięćdziesiątek stworzymy te permanentne, tak więc musimy mieć troszeczkę szczęścia, żeby nam się to wszystko po kolei ładnie powiodło. I myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Tutaj był taki, powiedzmy, instruktażowy, jak to się robi, taki manual, co by kto nie wiedział. Myślę, że takie odcinki są lepsze, takie na spokojnie, że ja mogę wam tutaj pogadać, poględzić, pokupować, pokazać wam na, na żywo, jak to zrobić, a nie taki sztywny tutorial. Zróbcie to, kupcie to, wydajcie to i uzyskacie to. No to nie jest zbyt ciekawe. Myślę, że e, takie ględzenie jest troszeczkę bardziej, e, z czymś takim bardziej możecie się oswoić i e, faktycznie to wam bardziej pomoże niż takie pierdolenie. Tak więc... No, jesteśmy na, dobre, na dobrej drodze. Niestety yy, sporo tutaj blueprintów S już poszło i nic ciekawego nie dostaliśmy. Liczyłem chociaż na jakiegoś barloga soczystego, no ale cóż. Minus jeden, minus jedna zębatka, jak to może być? No dobrze. Dostaliśmy kilka na trzydzieści dni, więc yy, wykorzystajmy je. Dobra, i teraz te. Zobaczymy, oby mi się udało chociaż jedną skraftować tą na zawsze. A, proszę, udało się. Może jeszcze druga wejdzie. No, niestety druga nie weszła, ale jeszcze jest trzecia szansa chyba. No, niestety się nie udało, tak więc mamy pecha. No cóż, może teraz czas na blueprinta. Czas przygotować kolejnego blueprinta S i to będzie załóżmy taki obojętniaki. Zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie. Mamy pięć, pięć i sześć i wyjdzie nam hmm, jeden A. No, cóż, bywa i tak czasami, nie zawsze się udaje. Straciliśmy trzy i uzyskaliśmy jeden, tak więc... No ale tym razem się udało, tak więc craftujemy. Być może tym razem coś wejdzie. Co my tutaj mamy? Jaką szansę? Czekajcie, nie tego. Mamy szansę na Skula jedenaście, Barloga trzy, z tych lepszych oczywiście. Skula dziewięć, czyli bardzo dobrą broń, którą nadal mam. No i w zasadzie tyle. Zobaczymy, czy coś mi się tutaj uda wykręcić ciekawszego. M sześćdziesiąt E cztery. Niestety to nie jest dobra broń. To jest dobra broń dla graczy, którzy nie mają e, tych takich, powiedzmy, bardziej e, wykokszonych broni, które e, są barlogami, skulami, e, Janusami. Tacy gracze będą zadowoleni. Zresztą sam z tej broni strzelałem i byłem zadowolony, więc No wiecie, jeśli ktoś ma za dużo w dupie, czyli ma barlogi i tak dalej, to dla niego yy, te bronie nie są zbyt dobre. Szkoda, że nie można tych broni przekazywać. Gdyby ktoś chciał, mógłbym dać, ale niestety się nie da. Ale wydaje mi się, że wy takie bronie macie, bo co za problem to skraftować. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale dobra, pomału sobie tutaj porobimy tych blueprintów. Może jeszcze na koniec odcinka uda mi się coś tutaj dla was. Dla was, może nie dla was do końca, bo tego się nie da przekazywać, no ale tak wiecie. Może na potrzeby odcinka coś mi się tutaj uda stworzyć, tak żeby wam udowodnić, że faktycznie w tym cholernym C S O da się stworzyć te barlogi. Czy tam jeszcze inne syfy. No i oj, oj, oj. Szczęście mi nie dopisuje jak na razie przez kolejne, przez chwilę. Tak więc jest lipa, ale czekajcie, może jeszcze coś mi się tutaj uda stworzyć. Ajej, po raz kolejny fail. Hmm, jest problem, ale może wykorzystamy tego blueprinta S, y, tego blueprinta A. Z niego też czasami się udaje coś wykręcić. Czekajcie, mamy jakąś zębatkę, mamy tą. Czy ja chcę jej używać? A dobra, słuchajcie, na koniec odcinka zaryzykujemy. Być może nam się całkowicie nie uda, a być może coś tam wejdzie, tak więc... Um, uwaga, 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 co my tutaj mamy jakąś szansę? Janus pięć, Janus jedenaście, Barlog siedem, Skull trzy i koniec końców nic ciekawego dalej, więc zobaczmy, zobaczmy, czy coś mi się tutaj uda stworzyć. Jeśli nie, przykro mi. X M osiem Limited, no słuchajcie, niezbyt fajnie, niezbyt fajnie, ja się z wami żegnam, ja się sobie tylko tutaj zdisembluję to, zobaczymy, czy coś wypadnie ciekawego. I chyba to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się podobało. No, całkiem ładny locik, całkiem ładny locik. Ja sobie to po odcinku wszystko... Yy, po odcinku sobie to wszystko przemielę, tak żeby wycisnąć z tych zębatek jak najwięcej najlepszych i jak najwięcej blueprintów najlepszych, tak więc... Yy, teraz już nie będę wam, was tym katował, bo myślę, że chyba wiecie, o co w tym chodzi, tak więc... Yy, dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!